Witam w dzisiejszym let's playu Minecrafta, kwadratowego świata. W dzisiejszym let's playu pozwiedzamy trochę. Jak widzicie, domek już jest skończony w ostatnim odcinku. Budowaliśmy dach, no i po prostu ten dach już jest skończony. Dzisiaj mam zamiar wybrać się na łowy zwierząt, czyli zdobyć trochę różnych rzeczy. Rzeczy straciłem, wszystkie wpadły mi do lawy, ponieważ w naszej kopalni znalazłem źródło lawy, no i nie zauważyłem tego. Także no straszna, kompletna lipa. Yy, za chwilę zrobię tylko kilka rzeczy, między innymi kamienny kilof. Okej. Kamienny kilof. Co ja lepsze. Okej. Mamy miecz, możemy iść. Więc wyruszamy w drogę. Ok, zamykamy za sobą drzwiczki. Jak widzicie, nasz świat, no, przepiękny. No i wyruszamy. Eee, nic się nie zmieniło od mojego ostatniego pobytu. Nic tutaj nie aktualizowałem. Nic mi się nie bawiłem. Po prostu robiłem to, co do mnie należało, czyli badałem świat i zdobywałem różne tam wiedzę na temat niego. Jak widzicie, kopalnia dalej jest. Yy, idziemy w głąb lasu, może znajdziemy coś ciekawego. Yy, Okej. Okay. Yy, drewno? U. Co jest? Ja! Co? No, ja, mnie tu nie było. Nie wiem. Ja, ja pierdź... No, ja, duch, duchy? Może i duchy. Podejdziemy, zobaczymy. Halo? Jest tam może ktoś? Halo?
Co ty? Kim ty jesteś? Odejdź! Kim ty jesteś?
Co?
A! Zostaw mnie!
Kim, kim ty jesteś? Jak znalazłeś się na moim świecie? Przecież ja grałem tutaj sam. Tego domku kiedyś nie było.
Ale się pojawił. Sam go zbudowałem.
Ale... Ale... Kim?
Kim ty w ogóle jesteś?
Yy, ja jestem TheMinecraftize. A ty?
Wilson. Podróżuję po tym świecie już od bardzo dawna. I wreszcie się tutaj umiejscowiłem.
Ale... Ale ja tu mieszkałem. Nie możesz tutaj mieszkać. Jak się pojawiłeś?
Jestem już tu od bardzo dawna.
Nigdy cię nie znałem. Może wpadniesz do mnie na herbatę? Obgadamy wszystkie sprawy.
No dobra, z miłą chęcią.
O, no dobrze, chodź za mną.
Od kiedy tutaj jesteś w ogóle?
Mm, pojawiłem się kilka dni temu. Postanowiłem, że zagoszczę tutaj. No i jakoś tak zostało. Wiesz, lubię światy, gdzie łatwo przeżyć.
Ja tu jestem już od ponad roku, podróżuję.
Wiesz, byłem kiedyś za tą górą, ale nie spodziewałem się, że jest ktoś jeszcze na świecie oprócz mnie. Bardzo dziwne. Okej.
Wczoraj się tutaj umiejscowiłem.
To jest mój taki dom, nie wiem, możesz wejść, chodź.
Dobrze, dziękuję.
Mm, tak, dzięki.
Przytulnie.
Dobra, yy, może herbatki? Usiądź sobie. Nie wiem, no, na łóżku nawet.
Dzięki.
Mm. Załóżmy, że z... Okej.
Ale posłuchaj, ja tu już podróżuję od ponad roku. Byłem już na tych terenach, jeszcze cię nigdy nie spotkałem.
Okay. Ja też nigdy nie spotkałem osoby innej. Podróżowałem po wielu światach i nagle inna osoba na moim świecie pojawiła się właśnie teraz.
Ale jakim to cudem? Przecież ja wiedziałam, że ja sam tutaj jestem.
Ja podróżuję po tym świecie, nie wiem, dwa, trzy dni, a dzień temu nie było za tą górą nic innego niż piach, żwir, zwierzęta oraz potworki.
Chwila, chwila. Jakie potwory? Ja tutaj nie, nigdy nie widziałem żadnych potworów. Zawsze w nocy zawsze śpię i nigdy tu nic nie słyszałem. Chociaż... Nie, czekaj. Zawsze słyszałem tu jakieś dziwne dźwięki. Jakieś syczenie albo coś takiego jak szkielety. Ale myślałem, że to po prostu moja fobia po pewnym wypadku, o którym nie chcę opowiadać. To czekaj!
Yy,
Oprócz ciebie i mnie tu są jeszcze jakieś potwory?
yy, jakby ci to powiedzieć? Yy, ten świat jest dziwnym światem, na którym grasują różnego typu stwory. Yy, nazywane są szkieletami, creeperami, pająkami i innego typu, typu, tego typu rzeczami, o których wspominać nawet sam nie chcę, bo dobrze wiem, że te potwory są groźniejsze niż lawa płynąca brzegami ziemi.
Ja zawsze za każdym dniem się praktycznie gdzie indziej umiejscowiałem, bo ciągle zwiedzałem i... Jezu, jestem przerażony, że to są jakieś w ogóle potwory.
Yy.
Ale jak dotąd na razie w dzień jakieś nie widzę w ogóle.
Jest dzień, więc raczej nie powinny się pojawić. Słońce już zachodzi. Jeżeli nie pójdziesz spać, możemy wybrać się i pokazać ci, jak one wyglądają.
No dobra, pójdziemy, ale jestem, jestem przerażony. W ogóle nie... Myślałem, że to jestem tylko ja jedynie sam. A nagle spotykam ciebie.
Nie.
Czy słyszał o jakichś potworach?
Tak.
Weź mi uszczypnij, bo ja to chyba mój, to chyba mam sen. Au! Dobra, to nie jest sen.
Okej. Okay. Tylko zostanie noc, wybierzemy się na polowanie. Pamiętaj, uzbroj się w coś. Ta misja może być niebezpieczna. Yy, no to może już byś się położył. Jest yy, kilka tam godzin do nocy i zaraz możemy wyruszyć.
Dziękuję, z miłą chęcią. Bardzo jestem zmęczony dzisiaj.
Okej. Dobra. Leż. Obudzę cię, jak będzie noc.
Okej.
Wstawaj, śpiochu, wyruszamy.
O, ale się do... wyspałem. Dzięki, wreszcie jakieś normalne łóżko, a nie zbite dechy.
Okej, możemy...
Od razu się lepiej czuję. Czekaj.
Okej, możemy...
Jezus, co to stoi pod naszymi drzwiami? Boże!
Yy, jak właśnie mówiłem...
A!
Oj, niedobry. Jak właśnie mówiłem, jest to Hominis Gigeus Clipeus Cliperus. Akurat ja go tak nazywam. Yy, ma rasa...
Czekaj, coś, coś tu jeszcze jest. Słyszę dziwne warczenie.
Yy, to natomiast jest kultowy zombie z Rancha Rodem, pojawiający się tylko w nocy. No nie wiem, jeżeli chcesz, możemy, no wiesz, go, no, no wiesz, no, wiesz.
Zabić. Z miłą chęcią.
No.
Pozwolisz, że spróbuję?
A proszę bardzo.
A gin, gnojku!
Okej. Dobra, no widzę, że mamy to wszystko oczyszczone i oczywiście nasz zielony kumpel pilnuje naszego stada.
Ale dużo zwierząt.
Tak, własna hodowla. Dobrze, no to może ty weź jednego creepera, a ja zajmę się drugim.
To czekaj, to one, jak mówiłeś, to one, jeżeli się do nich podejdzie, one wybuchają, tak?
Dokładnie.
A jeżeli uderzę je i odejdę, one już przestaną wybuchać?
Dokładnie.
No to dobra, spróbuję. Oj, jeden tu idzie do mnie.
Walczy.
O nie, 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 nie! Ach, wybuchł.
Chodź. Mój też wybuchł. A niestety tak właśnie jest. Yy...
Wiesz, chodź tutaj zabijemy te zwierzęta, będziemy mieli może skórę trochę z krowy, albo... Albo trochę mięsa ze świń.
No.
Okej. Owce idą jak pod moim mieczem przecina kobo. Okej. O, szkielet!
Że kto?
No, taki pan z łukiem.
To on ma łuk?
Tak. Na tym świecie dzieją się dziwne rzeczy, o których nie chcesz wiedzieć. Nie tylko takie potworki, ale wiele, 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 wiele więcej. O, jeszcze jeden. Okej. Dobra, zabijmy dalej te potworki. A, miecz mi pękł.
Wiesz co? Ja pamiętam, że jeszcze w moim domu miałem w skrzyni duży zapas upieczonego mięsa.
Yy, to, to może chodźmy.
Chodźmy. No nie, szkielet.
Omińmy go i dajmy mu spokój. Niech chłopak żyje. A, zombie!
A, zostaw mnie. Dobra. Strasznie ich tu dużo. Tak jak myślałem, jest bardzo tutaj dużo mięsa.
Okej.
Weź sobie resztę ze skrzyni.
Yy, dzięki, weźmy to i zobaczymy, co będzie dalej.